Stadionu, który dla wielu tysięcy kules jest jak piłkarska Mekka. Dzisiejszy mecz będą mieli przyjemność komentować dla Państwa Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Przed nami prawdziwa futbolowa uczta, a przynajmniej taką mamy nadzieję. Barcelona. Sędzia szybko zdecydował się użyć gwizdka. Jak to się skończy? Na samym początku meczu żółta kartka.
Będą się chyba pilnować, jeżeli nie, skończy się na czerwonych.
Przejęcie piłki przez graczy Barcelony. Piqué. De Jong. Sergio Roberto. Suarez. Szykuje się do dośrodkowania. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Lionel Messi, argentyński napastnik, kojarzony głównie z Barceloną. Czego można się po nim spodziewać?
Przede wszystkim Messi wybitnie drybluje, prowadząc piłkę krótko przy nodze. Ma poza tym też ten instynkt snajpera, który podpowiada mu, jak strzelić, żeby umieścić piłkę w bramce. Jego mocną stroną jest również gra krótkimi podaniami, co często wykorzystuje do stwarzania dogodnych sytuacji kolegom.
Kevin De Bruyne, młody belgijski pomocnik. Czego można oczekiwać po jego grze?
Do mocnych stron De Bruyne na pewno można zaliczyć umiejętność dryblingu i precyzyjnego podawania.
Świetny przegląd pola. Suarez ma teraz trochę miejsca. Ależ teraz okazja, Ederson, cudowna obrona. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Nie wiem, czy był spalony, no ale sędzia decyduje. Walker. Manchester City traci piłkę. Ładne wejście, przejęcie piłki. De Bruyne. Ależ przeczytał to jak profesor. Piłka dograna na skrzydło do Messiego. Messi do przodu. Ma czas, żeby dośrodkować. Sergio Busquets. Sergio Roberto. Sergio Busquets. Artur. Ależ okazja Suareza. Bramka! 1-0! Należała im się ta bramka jak mało komu.
Byli stroną dominującą, bramka wisiała w powietrzu, aż w końcu udało im się dopiąć swego.
Popatrzmy na rezultat 1-0.
Dobrze prowadzi piłkę. Jordi Alba. Artur. Skrzydłem ruszyli do przodu gracze Barcelony. Luis Suarez. Suarez! A jakim cudem to obronił! Nie miał prawa sięgnąć tej piłki. Dośrodkowanie z rożnego. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Wyszedł z piłką poza linię boczną, chociaż miał przecież sporo miejsca. Lenglet. Piqué. De Jong. Sergio Busquets. Suarez. Messi! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Laporte. Rodrigo. Kevin De Bruyne. Dobrze zagrał. Obywatele tracą piłkę. Sergio Aguero. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. De Jong. No, zaczynają tam go naciskać. David Silva. De Bruyne. Dobra interwencja i przerwanie akcji. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Suarez. Suarez musi to trafić. No i pudło.
Ale zabrakło niewiele. To na pewno dzwonek ostrzegawczy dla obrony, żeby bardziej uważać.
Ależ teraz błąd bramkarza, no może być bardzo groźnie. Wybronił, ale piłka dalej w grze. Aguero. Świetny odbiór. Busquets nie utrzymał się przy piłce. David Silva. David Silva ciągle przy piłce. Manchester City traci piłkę. De Jong. Gracze City nie zdołali umieścić piłki w bramce przeciwnika. Pytanie, czy zmieni się coś jeszcze przed przerwą? De Jong. Dobrze rozwija się ta akcja. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Luis Suarez. De Jong. Jest coraz bliżej bramki. Sergio Busquets. Kiepski strzał. Pomysł może i nie najgorszy, ale wykonanie nie za bardzo.
Złe ułożenie ciała przy uderzeniu. Miał wyjść taki mierzony, kąśliwy strzał, ale to się nie mogło udać. No i się nie udało. Ostatni kwadrans zdecydowanie należał do gospodarzy. Utrzymują się przy piłce i stwarzają mnóstwo okazji. Wyraźnie zamierzają podwyższyć wywalczone już prowadzenie.
Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Do boku, a tam już czeka Messi. No, może teraz centrować. Naciskali na przeciwnika bez wytchnienia i udało się odebrać piłkę w pobliżu bramki rywali. Dobrze, wygrał to starcie. Sergio Aguero. Obywatele tracą piłkę. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Początek drugiej połowy i najwyższa pora, by Manchester City spróbował odrobić straty. David Silva, Rodrigo, De Bruyne, Riyad Mahrez przesuwa się w stronę bramki. Barcelona wznowi grę z autu. Lenglet, Dembele. Ach, szkoda, strata. David Silva, De Bruyne, Aguero, Aguero i De Jong. Barcelona traci piłkę. David Silva. David Silva ciągle przy piłce. Ależ przechwyt, pięknie. Piłkę przejął teraz City. David Silva, Rodri. Manchester City traci piłkę.
Rodrigo. Aguero. City przed doskonałą szansą. Nie dał mu oddać strzału, ale nadal jest groźnie. No i spalony David Silva. Messi. Messi. Przedziera się teraz ze skrzydła. Ach, nie trafił Messi.
Trener nie może wprost uwierzyć, że nie wykorzystali tej okazji na odskoczenie rywalowi.
Do końca meczu jeszcze pół godziny. Rzut wolny zacznie Manchester City. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Sergio Aguero. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Messi przed szansą. Tak, gol. Gol dla Barsy i teraz Katalończycy mają już dwie bramki przewagi. Bardzo trudno będzie im teraz wyrwać zwycięstwo. Muszę to zobaczyć z innego ujęcia kamery. Byłem pewien, że piłka minie bramkę.
Ja też zastanawiam się, czy rzeczywiście planował tak strzelić, czy też lekko zeszła mu piłka.
No i mamy 2-0, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze. Sergio Busquets. Aguero ciągle ma piłkę. Sterling. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Aguero. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Rozpoczynają kontratak. Brawo, ale jest szansa! No i ucieczka została zastopowana. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał.
Barcelona prowadzi dziś grę, jest wyraźnie częściej przy piłce. Do tego nie tylko częściej rozgrywają piłkę, ale też potrafią to...
Suarez! Ewidentny spalony. Trener Barsy dokonuje teraz zmiany.
Kun Aguero zagrał na dobieg. Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten... Aj, fatalne zagranie bramkarza. Mogą słono za to zapłacić. David Silva. Sergio Aguero. No, pokazał tym... Aguero! Mamy trafienie kontaktowe i teraz od wyrównania dzieli ich już tylko jedna bramka. Szalona pogoń za wynikiem już niemal na finiszu. Ciekawe, czy zdążą doprowadzić do remisu, wygrać.
Jeszcze chwilę temu rywalom wydawało się, że to wciąż bezpieczna przewaga. Teraz widać, że jednak wszystko jest możliwe.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1. Sergio Busquets. Trener dokonuje korekty taktycznej. Będą stosowali teraz pressing całą drużyną.
Słuszna decyzja trenera. Obrońcom przyda się pomoc. Może zaczną grać pewniej.
Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. Piqué. Lenglet. Wybija piłkę w groźnej sytuacji. Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka.
To może być wyrównanie? Ależ to była ważna interwencja. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Aguero. Bezbłędny dzisiaj w odbiorze piłki. Jest szansa na kontratak. Aj, no szkoda teraz tej szansy na kontratak. Sergio Aguero. I przejmuje piłkę bez faulu. Sergio Aguero. Będzie sam na sam z bramkarzem. Będzie karny i tak ma szczęście, że sędzia nie wyrzucił go po tym faulu z boiska.
Ale z drugiej strony mają pecha, bo prowadzenie wymyka im się z rąk. To jest świetna okazja do wyrównania w tym meczu.
Sędzia nie miał żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Ma szczęście, że arbiter.
Manchester City zdobywa niesamowicie ważną bramkę.
Jest po dwa, to oznacza, że zobaczymy jeszcze więcej walki. Ostatnie 4 minuty regulaminowego czasu gry przed nami. No, wyraźny faul zawodnika Barcelony. Grę rozpoczną rywale. Nieładne zagranie na czerwoną kartkę.
I sędziemu też się nie podoba. Dał zawodnikowi wolne do końca dnia.
Próbował, ale nie udało się. Sędzia przerwał grę. Rzut wolny dla Manchesteru City.
Będzie wrzutka w pole karne i kto wie, czy nie bramka na wagę zwycięstwa.
Stones. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Niezła okazja do kontry. Podłączają się inni zawodnicy. Messi z piłką. Czy będzie prowadzenie? No nie, niestety stracona okazja, nie tym razem.
I to już chyba była ostatnia tak dobra okazja do zmiany wyniku w tym spotkaniu. Chyba że jeszcze jakiś zryw.
No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Już wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Bernardo Silva. Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo. Szukają miejsca, żeby szybciej zagrać. Kibice wstają z miejsc. Ostatnia szansa Barsy, by odnieść zwycięstwo w tym spotkaniu. Sędzia przyznaje im rzut rożny. Lenglet! Ederson broni, ale to nie koniec akcji. Ależ klops od obrońcy i wprost do bramki. Bramka w samej końcówce. Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. Kończą to spotkanie w okrojonym składzie, ale mimo to udało się wygrać.
I to zwycięstwo zawdzięczają.